Z nami trener Mariusz Tokarczyk, trener Akademii Sandecja, trener zwycięzcy letniej edycji turnieju Smoka Wawelskiego. Jak to zrobić, żeby przyjechać na 3 dni tutaj na ten turniej i go wygrać?
Uważam, że no kluczowe, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, była szeroka kadra. Cieszę się, że mieliśmy do dyspozycji 16, nawet 17 wczoraj zawodników o naprawdę wysokich umiejętnościach i myślę, że to był nasz atut, że naprawdę posiadaliśmy szeroką kadrę na wysokim poziomie, więc tak naprawdę każda zmiana to było wzmocnienie drużyny lub co najmniej równorzędna, dobra zmiana i myślę, że praca całej drużyny, duże zaangażowanie dało nam końcowy sukces.
To, co pan teraz mówi, wpisuje się w słowa, które kilka minut temu powiedział tutaj trener Awi Świdnik, że kluczowe na tego typu turniejach jest po pierwsze posiadanie, tak jak pan powiedział, dużej kadry, ale jakościowej, żeby ławka rezerwowych, która jest w kluczowych momentach potrzebna, potrafiła dać ten impuls i w trudnych momentach pociągnąć to, co wypracowała pierwszy zespół.
Tak, zdecydowanie. Tutaj jest no, naprawdę dużo grania, o ile jeździ się po różnych turniejach, to myślę, że naprawdę jest rekord, myślę, że nawet w Polsce, bo tu jest łącznie 14 meczów po 18 minut, więc to naprawdę przeliczając na mecze ligowe, to jest naprawdę dawka grania spora. Jakość na pewno idzie za tym naszego grania, więc myślę, że naprawdę szeroka kadra była tutaj argumentem numer jeden, żeby pograć o najwyższe cele.
A jak dodamy jeszcze do tego pogodę, jaka w tym roku była podczas letniej edycji turnieju Smoka Wawelskiego, to można powiedzieć, że no ogromne wymagania stały przed wszystkimi zespołami biorącymi udział w tym turnieju.
Tak. Smok Wawelski zionął nam tutaj ogniem z każdej strony i tutaj zarówno na tym sztucznym boisku, gdzie aż prażyło, jak i tutaj na naturalnym, ale myślę, że sprostaliśmy, oszczędzaliśmy siły, była regeneracja, co się dało, przebywaliśmy w cieniu, więc myślę, że o ten aspekt zadbaliśmy na pewno, bo no nie było łatwo.
To jest jeszcze ważne, co pan teraz wspomniał, ponieważ no, ten turniej jest tak skonstruowany, że w zależności od tego, którą grupę się wylosuje, to jest możliwość zagrania na przykład pierwszego dnia na boisku sztucznym, drugiego na boisku trawiastym. To też jest zupełnie inne granie, więc też trzeba umieć przedstawić zespół z grania na sztucznej nawierzchni na tą naturalną.
Tak. Na szczęście moi chłopcy są dobrze przygotowani do wszystkich warunków, ale owszem, zupełnie inna gra była tutaj na sztucznym boisku, to boisko było mniejsze, inna była gra, a zupełnie inaczej grało nam się na naturalnej nawierzchni, na pewno lepiej.
Wiadomo, że zwycięzca turnieju Smoka Wawelskiego może wybrać jedną z dwóch nagród, albo wyjazd na turniej zagraniczny, albo bon na zakupy w sklepie sportowym. Kilka minut tak naprawdę od tego zwycięstwa, ale jest już gdzieś tam z tyłu głowy, którą z nagród wybierze Akademia Sandecja?
Tak. Myślę, że zdecydowanie wyjedziemy na zagraniczny turniej, no tym bardziej, że naprawdę mamy fajną, solidną drużynę, no i chętnie skonfrontujemy się z mocnymi drużynami na poziomie europejskim.
W takim razie trzymamy kciuki za przynajmniej tak dobry wynikowo udział Akademii Sandecja w turnieju zagranicznym i liczymy na to, że przyślecie nam zarówno zdjęcia z zadowolonych, jak tak pocztówkę, jak i może przyjdziecie z kolejnym pucharem.
Miejmy nadzieję. Dziękuję serdecznie.